Dzień dobry wieczór, z tej strony ponownie Starkey i cóż, no, kolejny już raz widzimy się w grze Brotato. I tak, ostatnio na poziomie pierwszym udało nam się przezwyciężyć rybaka i odblokować postać Jack. Więc Jack, jak to się prawidłowo mówi, ja i tak na niego będę mówił Jacek, jest dosyć ciekawy, bo bossy i elity mają znacznie lepsze łupy. Ale z drugiej strony z wrogów jest dużo mniej. Są potężniejsi. Więc tak, dzisiaj poziom zagrożenia 2. Przetestujemy, jak sobie radzi nasz Jack. A ogólnie. Tak jak mówiłem, nie znam tej postaci totalnie, więc spróbujmy może z pistoletem tak dwójka. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Okej, no mało wrogów. Dużo łupów. A, nie, no na razie to wszystko wygląda tak dosyć okej. A niby dużo tego życia teoretycznie, ale no zobaczcie, przecież sobie spokojnie radzimy. A, tak czy inaczej. Zacznijmy może trochę od zbierania. Ryzykowne, ale niech będzie, wezmę takie rzeczy, do tego pistolet, jedno przerysowanie. Tak, definitywnie bierzemy koszulę drwala i siekacza. Jeża. Na razie może lepiej bym nie brał, różdżki też nie. Tak czy inaczej, no, fala druga, mamy dwa pistolety. Wszystko wygląda ok. Ale musimy być ostrożni, bo mamy 1 HP, a nie mamy jak się leczyć, więc można nas to ubić. Co szczęście pojawiło się drzewo, które okej, jest wystarczająco lecznicze, żeby nas uratować przed śmiercią. Nie to, żebym dał się trafić jak na razie. Ale dobra. Jak na razie naprawdę nie będę tego ukrywał, nie będę zmyślał, no wszystko fajne. Okej, wejdźmy do racji zasięgu, bo to się przyda. Na razie wezmę koszulę. O, klinka też niech będzie. Laserowego też możemy zablokować. Zagrajmy ogólnie znowu pod broń palną. Mówię znowu pod broń palną, bo wydaje mi się, że już graliśmy ostatnio tym okrąglutkim czekiem tam. Ogólnie all around się nazywał po Englishu, co powinno być wyrównany albo uśredniony. No ale nazwali go w polskiej wersji okrąglutki, co jest fajne, ale nie do końca prawidłowe. Tak, ja teraz widzę już, że damage mamy za niski, żeby większość tych wrogów unicestwiać. A co za tym idzie, muszę podinwestować w obrażenia, jeśli będzie okazja. I okej, łagodne obcy wezmę, bo szczerze, czemu by nie?
Tak wrogów mamy na tyle mało, że nie ma co się przejmować ilością. A kto wie, może to, że właśnie sobie dokupię trochę więcej wrogów, okaże się być naprawdę świetnym rozwiązaniem. To tak, definitywnie trzeba znaleźć nowy sposób na damage'a. Jakikolwiek, bo no życia mają za dużo, więc tak, jak będzie coś, co zwiększy obrażenia dystansowe, obrażenia procentowe albo cokolwiek tego typu, będziemy musieli to brać 100%. Co też istotne, przydałoby się też podnieść, wziąć, uzbierać, pozyskać, jak zwał, tak zwał. A, trochę dodatkowej szybkości, uników pancerza, ale dobra, na razie szczęście. Prędkość ataku definitywnie potrzebna. I teraz tak, laserowa czy siekacz? Laserowa czy siekacz? Weźmy laserową i siekacza. Ostatnia znowu. Tak, skórzone to tak, to tak, roślinkę tak. Dobra. To zaczyna to wyglądać już ładniej, bo z tego co widzę laserowe. 32 obrażenia. Nie, wydaje mi się, że chyba popełniłem błąd, biorąc pistolet na start. Chyba laserówka byłaby lepszym wyborem. Patrząc na to, jak mało ma się wrogów na początku. Teraz jest już tego oczywiście trochę więcej, dlatego też dobrze, że mam też siekacza i pistolety, ale tak, na pierwszą jedną, dwie czy trzy fale definitywnie opłaciłoby się bardziej chyba laserowego wziąć. Ale tak, nie przejmujmy się tym wszystkim na razie. Po prostu grajmy, po prostu próbujmy. Definitywnie przydałoby się trochę więcej prędkości. Chociaż też nie będę narzekał tak całkowicie, bo jest fajnie i teraz 8 zbierania nam przyda się. Szybkość za szczęście niech będzie, medyczna. Nie jest to idealna rzecz, ale w sumie czemu by nie. Dobra, weźmy wszystko. I ostry pocisk. Mniejsze obrażenia, ale ogólnie tak. To też, to też i... Chyba jest okej. Chyba jest okej. Powoli idziemy naprawdę na dobre tory. Mając dużo broni, to nawet jeśli ktoś ma więcej HP, jest szansa na to, że i tak padnie. Nie, naprawdę, wygląda to jak na razie mi dosyć okej, dosyć ładnie. I nie powiem, że pachnie to zwycięstwem czy coś, bo to byłoby ostra przesada. Ale definitywnie pachnie mi to porządną rozgrywką. Na ten moment, bo oczywiście wszystko może się i tak jeszcze zmienić, odwrócić, czyli do góry nogami i tym podobne. Ale tak, jakby było nie było i tak, będę trzymał się teraz mojej obecnej zasady. Jeden, może max dwa przebiegi, jedną postacią. Teoretycznie obrażenie dystansowe jeden za szybkość. Będzie od cybernetyka definitywnie i obrażenie dystansowe 2, prędkość ataku, szybkość. Ataku niestety, czy chce, czy nie, by się przydało i teraz zbieranie, ale wiecie co przylosuję? O, nos, definitywnie. Raz na jakiś czas nosa się przydaje ulepszyć.
Nie wiem, czy mysz jest dobrym wyborem. Jest się więcej wrogów, więc na razie to zablokuję z tego powodu. O, tu biała flaga. <laughs> Zmniejszenie wrogów. O, powiedziałbym, że może jeszcze też ją zablokuję na wszelki wielki i się zastanowię. Inżynieria zawsze mile widziana. Nie robimy walki wręcz, więc mogę wziąć nawóz. I lecimy na kolejne podejście. Czy w sumie podejście, kolejną falę. Prawdopodobnie tak. Tak, tak powinienem chyba mówić bardziej. Dobra. Wrogów mamy dużo. Nie unicestwiamy ich od razu. No chyba, że trafię laserem. Jak tak sobie patrzę teraz na to wszystko, to wydaje mi się, że jak tutaj sobie jakkolwiek może radzę, tak może nie tyle, co nie mam pojęcia, co nie wyobrażam sobie bardziej, jakby Jack miał wyglądać właśnie na przykład takiej piątce. Świetne damage, ale trzeba chyba dużo ostrożniej podchodzić do budowania postaci, do rozwoju i tak dalej. W sensie to się odnosi do każdej prawie że postaci. Prawie, bo są takie, które mają konkretne ścieżki i nic innego się nie zrobi. To wezmę. Definitywnie tak. Wiecie, w takiej sytuacji to mogę powiedzieć najprościej. Niech się dzieje, co się ma dziać i tak będzie dobrze. Ale w przypadku takiego tutaj Jacka... No, ostatnie przelosowanie to też wezmę, bo czemu by nie. Dobra. No właśnie tutaj można budować na wiele sposobów, jak mnie się przynajmniej wydaje się. A za tym idzie wyższy poziom trudności, tym ostrożniej trzeba dobierać wszystkie rzeczy. Okej, można tak powiedzieć w każdej postaci, jak już powtarzam się. I pomyśl się w ten sposób. O, grając z tym takim... Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale ogólnie tym, co ma jakby ala monokl... Nie, to nie jest monokl, taki chyba opaska na oko. Jakaś taka... Ciężko mi to nazwać. Coś jak miał ten Moody w Henryku Garncarzu. Ten, no, szalonooki tak zwany, inaczej, czy też Alastor Moody. Czy jakkolwiek. Nie istotne teraz o kogo chodzi, ale no. Ta postać może używać tylko broni dystansowej, jeśli się nie mylę, a jeśli nie tylko, to ma totalnie po prostu zero korzyści z używania broni do walki wręcz. Więc wiadomo, że grając z nim, to się będzie celowało w dystansówki, czy to jakieś pistolety, czy coś innego, no ale nadal będzie się celowało w konkretną jedną rzecz i jakby nie ma się problemu z tym, że jakby to najłatwiej nazwać, no, że nie wie, co się budować, albo że trzeba ostrożnie dobierać przedmioty. Nie, tam po prostu dobierasz przedmioty pod obrażenia dystansowe, bo to są twoje największe korzyści. Do tego jakąś tam trochę defensywy albo wyssania życia, albo regeneracji, no i jest spokój.
A tutaj na przykład u takiego Jacka to trochę ciężej, bo to jest zależne od tego, co się chce robić, jak się chce robić. I trzeba balansować bardziej, czy dodatkowe 5% wrogów to będzie coś dobrego, czy może lepiej nie. W szczególności, że u niego ci wrogowie jak widać są mocniejsi dużo. No i to chyba tyle z takich ważniejszych rzeczy, które tak w sumie teraz zaczęły mi we łbie się pojawiać. Jakieś takie rozkminy i w ogóle, więc definitywnie będę chciał go przetestować sobie na piątce. Czy zrobię to sobie prywatnie, czy na nagraniu, jeszcze nie wiem. Ale będę musiał. Będę musiał po prostu, bo zapowiada się ciekawie. A obrażenia, pancerz do otrzymania obrażenia do końca trwali. Ryzykowne, ale wezmę. Wezmę, gdyż iż ponieważ po prostu wolę mieć coś, co daje mi teoretycznie szansę na lepsze przetrwanie i tak dalej, niż po prostu nie tracić obrażeń po tym, jak ja zostanę trafiony. W szczególności, że raczej celujemy tutaj w niebycie trafionym, bardziej niż w przytankowanie obrażeń. Każde jedno pojedyncze trafienie może zakończyć się zgonem ziemniaka. W sumie jajka. Naprawdę, no niby to brotato, ziemniaki wszędzie sugerują, że to ziemniaki, ale ja naprawdę wyglądają bardziej na jajka. Nie wiem, kiedy mi się to zmieni i czy mi się to zmieni, ale no, dlatego często określam je mianem ziemniacznych jajek albo jajecznych ziemniaków. I jak na razie widzę, że nikt nie ma do tego pretensji wielkiej, więc tak po prostu będę musiał się dowiedzieć, może kiedyś, jeśli udałoby mi się złapać dziś dewelopera czy deweloperów, bo nadal nie jestem pewien, czy to jedna osoba robi, czy więcej. Dlaczego ich interpretacja ziemniaka jest taka jajeczna? Może się gdzieś dowiem, może nie. Tak, dystansowy tracić nie. To oczywiście, że tak. I teraz definitywnie szybkość. Mamy jej za mało. Tutaj przelosowałbym i pancerz. Tak, pancerz. Taśmę biorę. Tak. Wziąłem mysz. Wiem, że to może być największy błąd w mojej egzystencji, ale wziąłem mysz. Szybkość nie. Ale zmniejszać szczęście w zamian za expa niech będzie. Wieżyczka oczywiście, królik oczywiście. Przelosowanie kawę blokujemy i lecimy na kolejną falę.
Muszę przyznać, że farta co do broni to ja nie mam na razie. Strasznie ciężko zdobyć jakąś kolejną sztukę, ale hej. Przynajmniej nawet jeśli ciężko mi zdobyć kolejną sztukę, to jakoś sobie radzę z tym wszystkim. Ale to jest głównie zasługa tego, że mam... Teoretycznie miałem minus 75% pojawiania się wrogów. Obecnie widziałem chyba już plus 15, więc teraz mam minus 60. Chyba tak. Nie, teoretycznie to jest taka prosta matematyka, że nie powinienem jej zepsuć, ale no znając samego siebie, to wiem, że mogę zepsuć na przykład podczas robienia jakichś kalkulacji, nie pamiętam na potrzeby czego, ale uwaga, uwaga, wyszło mi, że z 700 25% to jest 250. Więc tak, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Do tej pory i przegrałem przez nieostrożność. Tak jak mówiłem. 15 minut. Wiecie co, zrobię coś głupiego. Wezmę laserówkę na start i zobaczymy, jak na piątce sobie poradzimy. 40, tak. Pięknie. To mógł być największy błąd naprawdę, jaki popełniłem, ale niech się dzieje, co się ma dziać. Oj, niech się dzieje, co się ma dziać, naprawdę. Jak to wie, może nawet naprawdę uda się przejść. Fajnie by było. I teraz z tych prędkość ataku mamy dosyć powolną broń. Kolejna laserówka. Tak, to też zablokuję, bo szybkość się przyda. O. W sumie nie mam niczego innego, to na razie wezmę tę porcę, niech sobie będzie. Taka fajna leci w tle, tylko nadal niestety musi być bardzo cicha. Mam nadzieję, że jakkolwiek słyszycie. Jeśli nie, to dajcie znać w komentarzach. Jak to często proszę, to postaram się wtedy podłożyć jakąś z biblioteki audio YouTube'a. Też wydaje mi się, że powinna być słyszalna na tyle, żeby nie było z nią problemów wielkich. Teraz się wiem, że będzie dosyć cicho, ale tak, kolejne. Stać mi na tamto, przelosujmy. Blokujemy nawoza, idziemy z resztą. Zgubiłem wątek. No niestety, zdarza się. Dość nawet często w moim wykonaniu, ale dobra. Jeśli nie będę robił takich głupot jak dokupywanie większego spawnu wrogów, to może naprawdę jakoś to przetrwam. W szczególności, że mam teoretycznie wielkie bonusy do walki z elitami, więc jak się pojawi ta elita, może prawie nic nie będzie na tej fali dodatkowego, to nawet uda się wyeliminować, a może nie. Tak, z takich tutaj rzeczy... Generacja na wszelki wielki. Trzy dobre rzeczy. Coś wyniki. A tak, to biorę, to biorę, to biorę. Delta blokujemy. Następna fala.
Okej. Nie jestem pewien, czy aż tak bardzo okej. Ale może i znośnie. Tak teraz myślę, jeśli cen więcej bije, to tak. 70? Teoretycznie tak. Gdyby był tym elitom 70, to nadal jeszcze to jest trochę za mało, żebym mógł komfortowo z nimi walczyć i się nie przejmować wszystkim, co ma nastąpić. Wezmę chyba obrażenie dystansowe. Wiem, że to głupota i powinienem inwestować w bezpieczeństwo, ale muszę też niestety podinwestować trochę w ofensywę, jeśli mam sobie z elitami radzić. Połączmy laserówki. Dobra. Wygląda to już lepiej. To zablokuję na wszelki wielki. Jak wiem, że mogłem sprzedać procę, ale... Dobra, to w sumie był mądry ruch sprzedać tę procę i mieć zamiast tego 6 pistoletów jakiś. Nie pomyślałem o tym. No ale dobra. Mój błąd, moja lama. To ja nie pomyślałem, to ja jestem tym, który jest jełopem. Ale tak to bywa, jak się nagrywa w takiej porze jak teraz. Jest. Nadal nie wiem, czemu się tak torturuje tym. A dobra, w sumie wiem. Czemu się torturuje nagrywaniem o takich porach. Bo jest oczywiste, żeby domownicy mi nie przeszkadzali. Żeby nie było przez domowników, nie mam na myśli siostry. Siostra akurat ostatnio jest na tyle znośna, że szczególnie nie przeszkadza. A to oczywiście, że wezmę pancerz. Tak, nie, mówię tu o reszcie domowników, którzy powiedzmy, że często zapominają o tym, że w danym momencie mogę nagrywać i że prosiłbym o powodzenia czy coś. Więc tak. I chyba wszystko na razie git. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, wybaczcie cięcie. Tym razem powiem, że nie było przez domowników ani przez nic, tylko musiałem się poprawić trochę na krześle i nie chciałem, żebyście słyszeli te hałasy, więc no. Dobra, swoją drogą może lepiej będzie, jeśli założę szyby naoczne? Tak, szyby naoczne na pewno pomogą trochę. No tak, dla tych, którzy nie wiedzą, jestem, jakby to powiedzieć, no, połowicznie ślepy, jak ja to zwykle mówić. Ja muszę nosić szyby naoczne, to na okulary. Żeby nie było, nie jest to jakaś wielka wada. Często i tak ci, którzy mnie znają, mogą mnie zauważyć bez nich. Ale teoretycznie, jak siadam do ekranu, to powinienem je mieć założone i tak sobie teraz o nich przypomniałem. Bo co ciekawe, jak się w sumie większość swojego życia, już tak mogę powiedzieć, nosi okulary, to w pewnym momencie człowiek widzi różnicę po prostu, kiedy się je ma, kiedy się nie, jeśli chodzi o obserwowanie, ale się na tym nie skupi. To są momenty, kiedy zapomina, że w ogóle ma okulary albo że ich nie ma. Nadal uważam to za dziwne, ale mogę temu zaprzeczyć. Po prostu tak jest i tyle. Okej, trzy obrażenia dystansowe definitywnie się przydadzą. Obrażenia od żywiołów nie potrzebuję. Kawę oczywiście, że biorę.
Proce przetwarzamy, bierzemy dubeltówkę znaną jako szczelba. Definitywnie to zostawię. Zostawię, bo może uda się jeszcze coś połączyć, żebym nie musiał... W sensie, może uda się właśnie kupić cokolwiek, bo jeśli by się udało szary maszynowy, to robimy fioletowy i kupiłem pistolet, jeśli pistolet, to kupiłem tutaj fioletowy pistolet, no i wiecie, jak dalej to idzie. To oczywiście, że tak. Reszta rzeczy skip. To jest bardzo niebezpieczne, ale i tak jestem skłonny to wziąć w następnej rundzie, więc lecimy. No chyba naprawdę nic więcej do zrobienia tutaj nie ma, więc tak. Okej, dobrze, że sobie przypomniałem w sumie o tym tak na szybko, że są tutaj te jaja. Jeszcze kokony kosmitów. Nie chciałbym, żeby mi się to coś tutaj pojawiło. Chociaż może nie byłoby z tym aż takich problemów, jeśli by się okazał elitą. A w sumie jeśli by się okazali elitami, to kto wie, może nie byłoby tak źle. Ale i tak wolę nie ryzykować. Ej. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, zdążyłem. Chyba widziałem liczące 70. Czasami się zdarzają, to musi być po prostu ten niskiej jakości. To nie sugeruje nic. Okej, kawa? Zdecydowanie tak. Uuu, jakie piękne. Fart. Definitywnie fart. I 3 razy dostajemy elitki. Zdanie win. To mocne, dobra. To blokujemy, przelosowanie. Fajna rzecz, nie to co bym chciał, ale nadal fajna. Przelosowanie. Dobra. Okej, ci duzi naprawdę potrzebują dużo pocisków, ale nadal jest to, jakby nawet powiedzieć, no, wykonalne. Więc nie ma aż takiego żalu, smutku i tragedii. A okej, przez to, że mam też takie nadal przeciętne, ale wystarczająco wysokie szczęście, to widzę, że nawet skrzynki pojawiają się nam z wrogów, co jest bardzo zadowalające. Tak, podczas tej rundy musimy być naprawdę ostrożni. Jeśli się nie mylę, bo to jest tak, gdzie dostajemy dużo więcej obrażeń, ale też dużo bardziej expimy. Tak, dużo więcej obrażeń, już to czuję. Niestety, na sobie. Więc to mógł być błąd znowu. To mógł być wielki błąd nawet. Aż bym powiedział, że James Błąd. O, przeżyłem, przeżyłem, tak, udało się. Unik za hapeki. Wiem, że może wydawać się głupie, ale muszę. Pancerz muszę, regeneracja. Nie, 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 szybkość, mam za niską szybkość. Biorę. Niestety coraz bardziej mi wszystko kusi, żeby brać, wymieniać. No, trudno się mówi.
Po prostu odrzućmy na razie tak i weźmy niebieskiego. Spokojnie fioletową dubeltówkę na pewno wezmę też, ale ja chciałem tylko powiedzieć, że po prostu najpierw chciałbym może stworzyć drugą fioletową, żeby mieć już od razu czerwoną. Ale jak widać, pisany mi był za to zdobycie fioletowego machine guna, więc no, odrzuciłem białej jakości pistolet i machine gun, żeby... Nie, machine guna nie odrzuciłem. Co ja odrzuciłem? Nie wiem, chyba tylko pistoleta, jak tak teraz myślę. Dobra, to nie jest tak źle. Wcześniej wiem, że też proca, ale to tam pal licho proca. I przy okazji te zwykłe przeciwników, patrzcie, jak szybko pięknie padają. Dlatego ci więksi mają jakieś takie wytrzymałości, że mam z nimi jako tako problem. O, widzę takiego, co jak zginie, daje skrzynię, więc trzeba się go pozbyć. Skrzynia. Mi lootboxa. I'm hazard addicted. Potrzebuję lootboxów. Ja tak poważnie. Oczywiście pamiętajcie, że to wszystko mówię dla żartów i tym podobne. Nikomu nie polecam takich rzeczy jak lootboxy, skrzynki czy inne dziadostwa tego typu. Na tym się najczęściej traci pieniądze. Więc no, nie polecam naprawdę. I proszę zgiń. Dobra, udało się w ostatniej chwili go wyeliminować, więc jest jedna więcej skrzynka. Węgiel, nie. Riposta, a niech już będzie. Mogę, ale też nie przeszkadza. Szczęście. Zbierania dużo fajnie, ale regeneracja bardziej potrzebna. Teraz tak, obrażenia mam aż minus 11%. To by się je do pozytyw wrzucić. Biorę. Definitywnie biorę. I okej. Piękniej niż myślałem, bo mogę wziąć to. Okej. Postaram się mieć pozytywną szybkość i będzie fajnie. Wydaje mi się, że już 105. Nie, to już wygląda pięknie, naprawdę. Powoli zaczyna to wyglądać pięknie. Okej. Nie, ładnie, ładnie. Ładnie idzie. Nie powiem dobrze, nie powiem źle. Powiem ładnie. Tak definitywnie trzeba podbić pancerz. I unik. Ale bardziej raczej, jak wcześniej liczyłem na uniki, tak teraz myślę o pancerzu. Pancerz jest bardziej niezawodny, więc jak będzie okazja, to muszę dokupić.
Żeby nie ryzykować rychłym zgonem. A propos takich rzeczy. 12 max HP. Biorę. Biorę. Po prostu muszę. Opcji nic. Tutaj mogę wziąć to teoretycznie. A propos mojego wspomnienia o czerwonej dubeltówce. Biorę. I jeszcze maszynówka się zwiększyła. Super. A tutaj mogę kupić pas. Zawsze więcej expów. I dobra, mamy elitę. Cel numer uno to będzie pozbycie się tej elity. To dalej to się zobaczy. O nie, to jest taka strająca jajkami, nie. Proszę nie, nie chcę umierać. Czemu musiałeś im gro to zrobić? O, czemu? Naprawdę. Byłem grzecznym jajkiem, grzecznym mymniokiem. A trudno. W takim wypadku widzę, że nie pokonamy elity. Raczej musimy się po prostu skupić spokojnie na tym, żeby nie umrzeć, bardziej niż żeby ich ubić. Oj, dobrze, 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 dobrze. Źle, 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 źle. 9, 7, 6, 5. Nie. Tak blisko było. Tym razem zabił mnie brak obrażeń. Albo mój pech i nieumiejętność unikania. No cóż. Nie udało się, ale przynajmniej już sobie stestowałem nowego ziemniaka, więc odcinek może i nie zmarnowany. Nie jest tak teoretycznie w pełni zmarnowany, bo przynajmniej fajnie się pobawiłem nowym ziemniakiem. I teraz cóż, na tym kończymy raczej. Następnym będziemy nadal walczyć z poziomem drugim, jako któryś z tych wszystkich tutaj ziemniaków, który nie mam pojęcia. Możecie wy zawsze sugerować. A na ten moment to tyle, więc dzięki wam wszystkim za uwagę. No i trzymajcie się. Hej, hej!